Witajcie, ja jestem x4DoN i chciałbym wam przedstawić nowy serwer Minecrafta. Serwer należy do polskiego pingwina. Należy. No tak, należy, bo on jest jego założycielem, no ale serwer oddał w ręce adminów. I zaczynajmy. IP w opisie, tak? To jest chyba polskipingwin.csrv.pl, tak mi się wydaje, ale podam w opisie. Więc tak, druga rzecz, jak wejść? Serwer premium Mineshafter, tak? Musimy mieć Mineshaftera lub premium, żeby wejść na serwer. Dalej, spawn. Spawn jest bardzo, bardzo duży, podobny do, może graliście u SKKF-a na hardcorze, jest podobny wielkością, na inny wyglądem zewnętrznym. Gildia. Podzielony jest serwer na frakcje, na gildię. Podzielony. Bardziej można założyć właśnie frakcję, gildię na serwerze. I tak zwane klepki i tak dalej, atakowanie. Dużo pluginów, takich, znaczy nie dużo, no dużo. Dużo dobrych pluginów, o, takich, których na przykład to, że żeby się teleportować, trzeba poczekać 10 sekund, nie można wyjść z gry podczas walki na przykład. TeamSpeak, dalej, jest TeamSpeak. TeamSpeak jest taki sam jak IP serwera, ale też podam w opisie. Na sam koniec chcę wam przedstawić naszą gildię, która nazywa się Gildią End. End z twoimi mistrzami. To jesteśmy najlepszą gildią na serwerze, mamy otwartą rekrutację, a jest nas 5. Tak, mamy wysoki sojusz z Cytynami, to na TS-ie wyjdziecie od razu kierujcie się na kanał. Kanał gdzieś na środku, tu nie ma numerków, ten problem. Tak. Do rekrutacji on zawsze ktoś jest. Jeśli jesteście ogarnięci, nie musimy mieć dobrego EQ, bo my EQ dajemy. Jeśli jesteście ogarnięci i spełnicie tam kilka dni, sami będziecie i ogarniacie w miarę, no to nie będzie problemu z przyjęciem. Bo teraz jest nas 5 i klepiemy gildie, które mają po 10, po 15 osób bez problemu. Dalej. Tak. Rekrutacja on. Wbijajcie. Wbijecie. Na pewno. Na pewno, jeśli będziecie ogarnięci, was przyjmiemy. Więc trzymajcie się. Na razie. Będzie w następnych odcinkach. Kolejne serwery będą. Cześć.